Dzień dobry kochanemu Państwu, tu Narodowa Fabryka Przebojów. Dzisiaj 525 odcinek. Jak zwykle mam dla Państwa świeżutką pieśń. No, trochę o wiośnie, wiecie. Co prawda wiosny jeszcze nie widać, a podobno już przeszła, a może jeszcze nie przyszła. Dlatego nie wiem. W każdym razie sytuacja jest taka, że już niedługo gromadnie zaczniemy jechać na wakacje. <laughs> Posłuchajcie Państwo, to taka piosenka, co ja je bardzo lubię wymyślać.
Przepowiednie nakazują ostrożność, bo mieć może przy rachunku głupią minę. Każdy, kto pojechać chce nad Bałtyk, na beztroski wakacyjny wypoczynek. A na razie odmrażamy się pomału, choć to wszystko na kpiny zakrawa. Póki co daleko do upałów i ta wiosna jakaś taka niemrawa. Właściciele kwater o to się zatroszczą i nie będzie mieć smażalnia litości, żeby zadbać najserdeczniej o nasz drogi powrót do tak zwanej normalności. A na razie odmrażamy się pomału, choć to wszystko na kpiny zakrawa. Póki co daleko do upałów i ta wiosna jakaś taka niemrawa. Pojedziemy globalnie na wczasy, na Majorkę bida, nad Bałtyk krezusi. Oszczędzaliśmy przez całą pandemię, więc z wczasowiczów trzeba co się da wydusić.
Oczywiście, gdyby Państwo zechcieli patronować, to ja nie mam nic przeciwko temu. To jest dosłownie kilka prostych kliknięć. Państwo klikają i dzięki temu zostają moimi wspólnikami. Udostępniajcie, kochani, lajkujcie, jeżeli się da. Będę bardzo, bardzo wzruszony, bardzo wzruszony, bardzo wzruszony. Do widzenia, do zobaczenia, do jutra.